Dzisiaj zdradzę Wam miejsce, z którego biorę bardzo ładne wideo i zdjęcia, a nawet grafiki wektorowe za darmo. 25 września. W Ruandzie Święto Republiki, w Polsce Dzień Budowlańca, a u mnie dzisiaj dzień sprzątania materiałów, które zalegały w chmurze. A jak już o chmurze i o materiałach mówimy, chciałbym pokazać Wam miejsce, z którego czerpię garściami w swojej pracy. Tam znajdziecie wideo, zdjęcia, grafiki za darmo, które możecie wykorzystać też do projektów komercyjnych. Zobaczcie. To miejsce to Pixabay.
Pixabay.
Znajdziecie tutaj mnóstwo, naprawdę mnóstwo materiałów multimedialnych, czyli zdjęcia, ilustracje, też wektorowe. No i wideo, a także animowane grafiki, które na pewno zachęcą Was do subskrybowania mojego kanału. Pełno, naprawdę pełno materiałów wideo, grafik i animacji o bardzo szerokiej tematyce. Myślę, że wiele osób, które tworzy jakiekolwiek graficzne, wizualne treści do internetu, powinna znaleźć tutaj materiały dla siebie. Te materiały są naprawdę dobrej jakości. I to, co najważniejsze, jak mówiłem wcześniej, można z nich korzystać bezpłatnie, nawet w projektach komercyjnych. Możecie szukać obrazów według orientacji, czy to mają być zdjęcia pionowe, poziome. Jest mnóstwo kategorii. Możecie nawet wybrać kolor dominujący w zdjęciu. Zobaczcie, nawet dobrze to działa. Zobaczmy jakieś zdjęcie przykładowe. Jak widzicie, możecie pobrać to zdjęcie w różnych rozmiarach. Jeżeli chcecie pobrać ten największy rozmiar, konieczne będzie zalogowanie się. Warto się zalogować, bo to jest bezpłatne i nie wiąże się z żadnymi obowiązkami. Możecie podziękować autorowi wedle uznania, wpłacając mu jakąś darowiznę. Nie jest to wymagane, ale to bardzo miły gest. Nie zachęcam Was do kupowania subskrypcji na stronach stokowych, czyli podobnych do tej. Zamiast tego, jeżeli podoba się Wam to, co robię, możecie na przykład za 9 zeta wspierać mnie na Patronite. Link znajdziecie w opisie. Aha, jutro jest dzień całowania dziewczyn.